Dobra, witamy tutaj klan LPCZ. Nagrywamy tutaj moją 3000 bitwę. Jej, zagram ją Matildą. No to bitwa. Jest ktoś jeszcze? No, już się zabrał, nieważne.
Patrz, ja mogłem wziąć te 34.
Nie, tylko nie piątki, nie. No się tam jeszcze wczytuję. No chociaż nie szóstki.
Zawsze dobrym scoutem byłem, jestem i będę.
No dobra.
S35. Co tu jeszcze jest? Kołnik. On też miał S35.
Churchill 1, KW1. I tak naprawdę M8A1 i Alekta ewentualnie są niebezpieczne, czyli...
B1 na Hama, jak ci wyjedzie.
Nie, to mnie nie przebija. No może jakby przycelował, ale...
Cicha, też cię przebije.
No cicha, cicha jeszcze tak, jak przyceluje, bo jak nie przyceluje, to wcale też nie.
Strony medium od boku. Jak zapokryć.
Znaczy nie, no od boku to nie mówię, ale od przodu zawsze.
Już musiałem się nadzieć na tego głupiego Crusadera. To jest za noob na outjaimie.
No, jest jeszcze syn ze skałą bokiem.
Jednego frajera mam już wyspotowanego. No jedzie do mnie.
Drugi.
Nie takie rzeczy już się robiło. KW1 już kiedyś sfragowałem LT pewnie. Od tyłu waląc.
Cholera. Chinu. Ta jeszcze Chinu muszę ci kraść. Dobra. Jest źle. Gdzie mnie przebił? No idealnie.
Jestem nubem, pojechałem staranować tego Crusadera. Zapomniałem, że jestem czołgiem lekkim.
Znaczy... Lol, znalazłem buga. Znalazłem kamień, którego nie ma. Super.
Ciekawe.
O dobra, jest tam sporo. Teraz zemszczę się na tym głupim Chinu. Cholera, zniknął.
Czy mógłby rozwalić tego KWH? Bo ja tego jednak pod wieżę nawet nie wchodzę.
No ja bym wyjechał, ale tam stoją jednak.
Dobra, zbrefuję frajera. Tylko detrakowo do końca życia.
Pewnie jakbyś znowu... O nie, coś strzela coś. Jakbyś znowu wyspotował tam B5.
To... No, dobra. Jadę. Jak zginę, to trudno. Tam na pewno w B4 coś stoi.
Tak, no B5, A6. No jest, dobra.
Nie! On nie jedzie.
No nie, <laughs> dwa razy w gąski. O, teraz bez zgęszenia. Jeszcze. O nie! Dobra.
Tego drugiego spróbuj. Pamiętaj o tym Chinu tam z lewej.
No, zginął. Dobra. Myślę, chyba ten Churchill jest AFK, bo jeszcze nie był wyspotowany. Naprawdę ten M8A1 to jest chyba, no jeszcze ewentualnie Elekto. Chociaż jakby dobrze przycelował, to T34.
20 jest szansa, że przeraszuje tamten bok jeden. Bo to Chinu głupie się znubiło i pojechało mnie ścigać wtedy. A 20 pojechał na Hetzera. Nie, Churchill nie jest AFK. Stoi w bazie i tłucze. Chociaż jest nubem, nie potrafi w 20 trafić.
Domek. Dobra, teraz go widzę. Dobra, słońce mi świeci prosto na ekran, nic nie widzę.
A 20 stawia side scrapa, kurczę.
Tak.
Nie ogarniam tego.
No nie, nie przy... Nie, głupie słońce. O, to nie, to 34. Ach.
Długą tego Churcha, kurczę. T34 za 20 do spółki.
Gąski tylko.
Uważaj tam na tyłek, wiesz.
No dobra.
Bo w naszej bazie już stoją.
No to 34. O, dobra. Szybko opuszczam ruletę. W końcu coś widzę. I... Dobra, jedziemy. <laughs> Teraz już jest niebezpiecznie. Dobra, niech to jest 35 pojedzie może przodem. Dobra.
Niebezpieczne to jest to, że teraz cię czeka spotkanie ze 35 cichą.
No jest 35 powinien przebić, jednak 120 penetracji robi swoje. Zresztą myślę, że szybciej moich go zabiję.
Teraz zszedł, nie? Dobra, wygraliśmy.
Ale dobra. Nie była to najlepsza bitwa.
Kurnik 5.
No ale 3000, więc taka równa zagrałem.
Tak.
Niech będzie.
Żeby było weselej, dostałem
No, wsparcie nie jest źle. No, nie wiem co.
względem exp jestem niedługo po tobie, więc...
No co, tak no. No nawet jeden blind szedł chyba. Tak mi się wydaje. No dobra. To była moja 3000 bitwa. No to cześć.